Dzień dobry. Jestem Norwaryn. E, cześć. Ja jestem Benek. Nie umiem się patrzeć w kamerę, mm, więc czasem będę patrzył tu, czasem będę patrzył tu, będę się starał patrzeć tu. E, ale różnie to bywa, bo tu mam podgląd, tu mam kamerę i nie wiem, na co patrzeć, bo mam A D H D. E, dołączyłem do rodziny, załogi, składu, e, ekipy ugrupowania, być może partii, Menele Daily dwa, sezon drugi, rozdział drugi, księga druga. E, kim jestem? Jestem e, młodym przedsiębiorcą, powiedziałbym, że ludologiem, mm, filantropem, gdzieniegdzie. Znam kilka języków, e, potrafię się też kilkoma językami porozumiewać. E, hmm. Lubię dobrą lekturę, mm, pograć w ludziki i wydaję pieniądze na kartony. To są moje kartony. I ja na to wydaję pieniądze. I trochę beka. E, dobra, jestem Benek. Jak mówiłem, nawet nie pamiętam, czy się przedstawiałem. I powiedzieli mi tak. No, ale ty nie robisz od początku, więc musisz zrobić e, duży materiał, długi materiał. Ja mówię, długi materiał. Nie mam z tym żadnego problemu. Dla mnie to nie jest problem. E, ja staram się zawsze szukać rozwiązań, szukam się starać dobrego wyjścia, szukam mm, jasnych stron. Jestem optymistą, patrzę dobrze w przyszłość. Yy, więc miałem nagrane dwa filmiki po dwie minuty i myślałem sobie, zobaczę, który mi się bardziej spodoba i dowiedziałem się, że to się dowiedziałem się. Mówili mi to wcześniej, ale zapomniałem o tym, bo najwyraźniej nie mam dobrej pamięci. Powiedziałbym wcześniej, że mam dobrą pamięć, ale jednak się okazuje, że to nie jest prawda. Więc co dzisiaj zrobimy? Ja nie znam ludzi. Nie wiem, kto to jest. Zaprosili mnie tam... Zaprosili mnie tam trochę średnio. Nie zostałem zaproszony. <laughs> Trochę... Trochę, trochę wywaliło ego w tym momencie. Ale czy prawdziwy mężczyzna Sigma, Hustler, nie powinien mieć wywalonego ego? Dobre pytanie. Zaspoilerowałem. Przecinałem kamerę. Dobra. Więc teraz będziemy patrzeć i oceniać Meneli. Jestem tutaj i jest ze mną kanał Menele. Menele Daily dwa. Zaczynamy od miniaturki i od, i od tła. No można było to lepiej zrobić, tak? Eee, dodać na przykład... Wy nie widzicie. Czemu wy nie widzicie myszki?
Mamy Discorda? Stronę na... Jaka jest strona? Wow! Ej, nie widziałem tego. A wiecie, że ja mam naklejkę? Bo ja jeżdżę na turnieje i na moim deckboxie turniejowym są menele. Czaicie? Byłem w Wolverhampton na przykład. I ludzie byli, Menele T V? A ja yes, yes, Menele T V. E, wow, jest strona, okej, ej. Nie wiedziałem, że jest strona, ale merczyk. Kupcie merch. Dobra, kolejne pytanie. Czy ja mogę przeklinać na tym kanale? Ej, ukradł mi pomysł. Myślałem, żeby to zrobić. Kto to jest? Msojkecn. Wy nie słyszycie, yy, bo mam wyciszone. Ale ja miałem pomysł, żeby teraz właśnie to zrobić. W sensie, że pokazać yy, recenzję tego. Filmików na Menele. Dobra, no to tego nie zrobię. Ale zrobię... On mi ukradł to godzinę temu. Dobra, zobaczmy najpopularniejsze.
Siema, tak jak wczoraj mówiłem,
To jest ten Adelo Żelo. Go kojarzę, znam go trochę. Patrzcie. Taką piosenkę kiedyś zrobiliśmy z kolegami. Fajną piosenkę zrobiliśmy z kolegami. I jest ona o ludku z League of Legends.
zagramy se w Isaaca.
To jest mój kolega. Dobry kolega, lubię go. On dużo grał w tego Isaaca. No, fajny film. Ale ja chcę poznać nowych osób. Nowy członek Menele T V, kto to? Rożek. Nie będziemy oczywiście oglądać filmu. Kim jest Rożek? Ej, Rożek się napracował przy filmiku. Bardzo ładnie. Rożek ma fajny pokój. Ma flagę, ma stołek, serduszko, ma zegarek. Taki zegarek jak z klasy ukradziony. Zareklamował się. Co za chuj. Czy ja mogę przeklinać? Dalej nie wiem, czy ja mogę przeklinać na tym kanale. Dobra. Tier lista Oszy X Mata? Ej, a takie są? Ja nie wiedziałem, że takie istnieją. Nie, niebieski jest słaby. Okej, myślałem, że jest burza, ale to nie jest burza. Mieszkam niedaleko lotniska i często jak lecą samoloty, to po prostu jest strasznie, strasznie głośno. Mm. Widziałem tą tier listę energetyków. Mega cienka jest ta tier lista. Uważam, że z wieloma wyborami się nie zgadzam, ale ja rozumiem. Każdy może mieć swój wybór. Niektóre są po prostu gorsze. Jemy miso ramen. Naki. Tego znam. Go znam. Nie znam go osobiście, ale wiem, kim jest.
Czy ja wychodzę na takiego gbura? Że ja nie znam ludzi? Chyba nie. Chyba to nie jest nic złego. Zaraz mi się monitor wyłączy. O! I już się nie wyłączy. Bomba. Dobra, to jest Naki. Naki je miso ramen. Dobra. A tu powinny być playlisty chyba każdego, prawda? Tak jest. Super. Dobra, to zobaczmy na Nakiego, co Naki robił. Naleśniki, burger, opowiada dowcip. Jaki dowcip? Oj. Test amareny? Nie, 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 ja nie chcę testu na alkoholu.
Siema, witam w piątym Menele Daily. Witam w myślę, żeby się nie powtórzyła akcja dzisiejsza. Możemy powtórzyć to, co dzisiaj. Także do baru wchodzą hipster, weganin, waper, crossfitowiec, bezglutenowiec i mówią to co zawsze. I dostali wpierdol.
Spodziewałem się takiego punchline'u, ale, ale myślę, że jakbym był na przykład taki, że jakbym tego nie wymyślił, to, to mogłoby mnie to rozbawić. Może nie, a nie wiem. Ale dobry żart. Znam Nakiego, dobra, to Naki opowiada żarty. Dobra, bo ja też muszę zrobić rozeznanie, co ja mogę robić, czego nie mogę robić. Co mi się stało? Widzieliście, co się stało. Co się dzieje? Czemu ten YouTube tak działa? Dobra, lecimy dalej. Mike. Mike widziałem, że robi dużo tier list.
Dzień dobry.
Pali. Skip. Jak ktoś pali. Nie, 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 nie palimy. Science.
Siema, tutaj Science. To jest zapowiedź kanału, znaczy kurwa.
No i nie ma siódmej sekundy, jeszcze było przekleństwo. Widziałem, że Kasaczek się na to denerwował. Za to są demonetyzacje i za to zasięgi idą w dół. Nie możemy tak robić. Nie możemy, musimy być kolekty... kolektywem. Przepraszam, odbija mi się czkawka. Ciche teściki? Co to?
Siema, z tej strony The Super Science jeden. Mamy dzisiaj testa dwóch rzeczy. Schweppesa. Mamy jeszcze testa Tymbarka kolowe.
Okej. Jo, Tymbark kolowe. Nie lubię coli. Ale czemu ciche teściki? Bo go cicho słychać?
Podobne, polecam wam to. Takie inne. Widzę, że Polacy lubią.
On też pali. Czemu wszyscy palą? Czemu palenie jest modne?
Siema, tutaj Science. To jest zapowiedź.
Czemu... Czemu YouTube nie działa? Denerwuję się na YouTube'a. Chipsy Takis? O, Dol Dolhal. Dolhala znam i bardzo lubię.
Sie, siemaneczko, o, gitara siema, co tam? Jak tam u was? Nie wiem, czy wrzucam ten vlog przed dołączeniem nowych meneli, ale już to powiem. Dołączę dzisiaj Rożek i Chciwy Benek. Super lu- ludzie.
Zapowiedział mnie. Bardzo mi miło.
Ej, ale mógł zapytać, dałbym mu nowe zdjęcie.
Jak tam u was? Nie wiem, czy wrzucam ten vlog przed dołączeniem nowych meneli, ale już to powiem. Dołączę dzisiaj Rożek i chciwy Benek.
Bo to ja już tak nie wyglądam. Ja mam krótkie włosy i teraz. Ale zapuszczam znowu. Więc w sumie będzie spoko. I on robił ocenę jedzenia. Widzę, że jest pewna meta. Ludzie jedzą, oceniają jedzenie. W sumie nie było nic innego na razie. To jest cały czas ocenianie jedzenia. Ocenianie. Test jedzenia. Zozole. Elo żelo. Jedzenie znowu. Tu jest lepiej. Te bajki cię wychowały. Tu będzie tier lista. Właśnie są tier listy, jedzenie i je jedzenia tier listy. Koncert był, to fajne. Jak zarobić giga duże pieniądze w C S dwa? Boję się tego filmu. Kup se Stream Deck? Ej, mam Stream Decka. Aaaa! Był przyklejony. Ale jest. Używam go. W sensie jest taki przymocowany, trochę na stałe. Na stałe? Może nie jakoś na stałe, ale no jest przymocowany. Więc dobra. Dobra, to wiem, czego już nie będę robił. Bo jak wszyscy dobrze wiedzą, trzeba być e, kreatywnym i trzeba być trzeba być oryginalnym, więc ja nie będę robił tier list. Nie będę robił tier list, nie będę oceniał jedzenia, w sensie będziemy, może mi się zdarzyć, że będę pił. Na przykład teraz się napiję dużej orężady i to będzie wyglądało mega karykaturalnie. Zapiłem się dużej orężady z butelki. Mm, więc trzeba wymyślić, co będziemy robić. Pomyślałem autentycznie, co jakbym robił tu po prostu, nie wiem, gameplaye. <laughs> Czy gameplaye by wypaliły na kanale Menele Daily dwa? Jak myślicie? Myślicie, że to byłby dobry pomysł na content? Jakbym po prostu po prostu nagrywał, jak gram w grę. Jakieś takie, wiecie... Ej, ale gra w C S a na przykład. Że gram w C S a. Ja nie gram w C S a jak coś. To byłoby śmieszne. Czy to nie byłoby śmieszne? Czy to byłoby właśnie, że a Boże, to mają być krótkie vlogi i tak dalej. Bo to jest właśnie Menele Daily dwa i to mają być vlogi. To ja mogę, na... albo na przykład może będę nagrywał takie, że tylko to i to zrobiłem dzisiaj i w sumie było fajnie, fajnie dzień mi minął. A może będę nagrywał, będę nagrywał rano, taki, taki mam plany i wieczorem będę nagrywał to i to mi wyszło. A tobie jak poszedł dzień? O, i będziemy nawzajem się mm, motywować do działania. Ja na przykład dzisiaj wstałem o godzinie ósmej rano. Nie wstaję ogólnie o godzinie ósmej rano. Wstałem o godzinie ósmej rano i zrobiłem pranie, posprzątałem dom trochę yy, i zrobiłem zakupy. I zrobiłem gulasz dzisiaj. Zrobiłem dzisiaj gulasz. I on trochę zajął, bo takie same przygotowanie wszystkich rzeczy to zajęło mi z pół godziny.
I do godziny. A czyli takie cały proces, kiedy ja aktywnie gotowałem, to była godzina, a potem cały gulasz się gotował trzy godziny. I był bardzo, bardzo dobry. Zjedliśmy, bo mieszkam z dziewczyną moją, e, zjedliśmy z takimi... Jak wy to nazywacie? Jak wy to nazywacie? Jak wy to nazywacie? To jest... Co to jest? Bo tu jest napisane, że to są kluski na parze. Spotkałem się też z takim zdaniem, że to są pyzy na parze. U mnie w domu to były buły. To były buły na parze. Po prostu buły. Nie bułki, tylko buły. A słyszałem, że gdzieś się mówi w ogóle na to pampuchy. Ej, mam burzę. Dobra, to jednak nie, nie był... Nie, nie wiem, czy na testowym, czy na tym mówiłem, że latają mi samoloty nad domem, ale mam burzę. Nie burzę mózgów, bo nie mam pomysłu. Dobra, ale wracając. E, będziemy robić sobie podsumowanie dnia i będziemy wszyscy nawzajem się dopingować i robić rzeczy. No, że ja na przykład dzisiaj powiedziałem sobie, że chcę zrobić fajny obiad i chcę też zrobić mm, pranie. I zrobiłem te dwie rzeczy. No a potem miałem stream, bo streamuję e, i fajnie poszedł stream. E, grałem w gry i dużo wygrywałem w gry, więc jestem naprawdę bardzo zadowolony. Teraz niestety muszę usiąść do pracy, bo pracuję. Yy, I no, więc będę pracował i trochę się pouczę, bo piszę w tym roku maturę. Nie moją pierwszą, bo byłem na studiach, na polonistyce i je rzuciłem, bo były turbo do pizdy. I teraz muszę napisać geografię, maturę z geografii, żeby pójść na inne studia. Muszę napisać ją jakkolwiek autentycznie, bo całkiem niezłą mam resztę wyników z matury. Więc w sumie muszę napisać ją jakkolwiek, no ale jak już piszę ją, to chcę ją napisać, nie wiem, na pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt procent byłoby spoko. Więc no. Ej, to są kolejne rzeczy, które się o, o mnie dowiadujecie. Tutaj się zbliżamy trochę. Zmniejszamy ten dystans między nami. Między odbiorcami a mną. Yy, co jeszcze robię? Yy, streamuję właśnie. Yy, gram w karty. To jest moja postać aktualna, którą gram w karty. To jest z postaci z anime One Piece. Dobra, dobiłem piętnaście minut. Czy wypuścią mnie z więzienia? Czy teraz jak wstawię, to powiedzą: wow, zrobiłeś swoją robotę, robota jest wykonana, możesz dalej uczestniczyć w Menele Daily? Czy na przykład powiedzą: wow, ale myśleliśmy, że jak masz piętnaście minut, to wymyślisz jakikolwiek content i zrobisz jakieś dymy, e, podkręcisz, jakaś kiwka, coś.
A ja gadałem bez sensu piętnaście minut do mikrofonu i znowu patrzę w podgląd. Nie patrzę w kamerę, tylko patrzę w podgląd. I tak będzie. Jeżeli nie będę nagrywał telefonem z rąsi, to ja będę patrzył na podgląd. Przepraszam. Ja już jestem za bardzo przyzwyczajony. Nie umiem patrzeć tutaj. Jak można patrzeć tutaj i mówić: cześć! Mój dzisiejszy dzień był naprawdę w porządku. Byłem rano na zakupach, zrobiłem dobry obiad, potem zająłem się swoją pracą. Postreamowałem. Teraz zasiadam do komputera, by dokończyć swoje obowiązki. Tak nie można, tak nie można. Ja muszę się patrzeć w podgląd. Więc nie wyrzucajcie mnie z Menele Daily, proszę.